Zostaw. Uuu.
Brandon, look.
Auć! Z główki, tak. Łódź!
Brandon! Oh!
Idź wrzuć do kosza.
Do kosza!
Do kosza.
Gdzie kosz?
Do kosza idź wrzuć. Idź. Do kosza, nie mam je, ja nie chcę. Do kosza.
Nie moje majtki, tylko kamerą.
Do kosza. Tak, tak. Zobacz. Tak.
Do kosza?
Trafiony, zatopiony.
Okej. Do kosza wrzuć, do kosza, tak.
Brawo!
Tak, thank you, brawo!
Brawo!
Ładnie.
Thank you!
Thank you, brawo! Brawo, super! Brawo!
Thank you. Pójdzie wyciągnąć. <laughs>
Nie, nie, chodź, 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 o tu!
Ups.